Dlatego konieczne jest spożywanie owoców i warzyw. Ale niektóre pokarmy zawierają więcej korzyści, jak w przypadku arbuza. Istnieją różne kolory i odmiany, takie jak karmazynowy arbuz, który jest żółty. Pochodzenie jego nazwy pochodzi od portugalskiego batekwe, pochodzącego z arabskiego batek lub albatikha, co oznacza pokarm bogów. Zwany także we Francji arbuzem, arbuz zawiera niewiarygodne korzyści zdrowotne. Arbuz zawiera likopen. Likopen jest przeciwutleniaczem rodziny karotenoidów. Ten przeciwutleniacz nadaje owocom i warzywom różowy lub czerwony kolor. Mówi się o nim częściej w pomidorach, podczas gdy arbuz także go zawiera. Oba owoce są bogate w likopen, który pomaga obniżyć poziom cholesterolu, zapobiegać rakowi prostaty i chorobie wieńcowej oraz zwalczać pojawienie się wolnych rodników powodujących starzenie się skóry. 6 niesamowitych zalet arbuza. Arbuz zawiera głównie wodę. Arbuz zawiera ponad 90% wody, co czyni go sprzymierzeńcem w przypadku odwodnienia. Wiedząc, że zaleca się picie co najmniej 1,5 litra wody dziennie, ten owoc nie zastępuje wody, ale pozwala organizmowi pozostać wystarczająco nawodnionym.
Dlatego należy spożywać arbuz i pić wodę przez cały dzień, aby cieszyć się korzyściami z dostatecznego nawodnienia, takimi jak świetlista cera, regulacja temperatury ciała, transport składników odżywczych, cyrkulacja wody, tlen do komórek, usuwanie odpadów i ochrona narządów i tkanek. Arbuz łagodzi ból mięśni. Sok arbuzowy w szczególności pomaga złagodzić ból mięśni, ponieważ zawiera aminokwas cytrulinę. Ten ostatni przekształca się w organizmie w argininę, która odgrywa istotną rolę w prawidłowym funkcjonowaniu układu naczyniowego, obronie immunologicznej i krążeniu naczyń krwionośnych. Nasiona i skóra arbuza są jadalne. Nasiona arbuza są bogate w błonnik, co ułatwia trawienie i walkę z pasożytami jelitowymi i cytruliną. Amerykańscy naukowcy zalecili nawet picie naparów nasion arbuza, gdy zostaną zmiażdżone i zagotowane, w celu poprawy stanu dróg moczowych i funkcjonowania nerek. Jeśli chodzi o skórę arbuza, zawiera ona tyle samo korzyści, co mięso, ponieważ jest źródłem witamin, likopenu i cytruliny. Jednak jego smak jest gorzki, koniecznie spożywaj surowe i w kawałkach w sałatce, na przykład, towarzysząc tuńczykowi i piersi z indyka lub marynowane octem balsamicznym i odrobiną soli. Arbuz jest owocem, ale także warzywem. Jako część rodziny dyniowatych arbuz jest również uważany za warzywo. Rzeczywiście, jest częścią rodziny skwasza, ogórków i dyni. W Stanach Zjednoczonych nazywa się to warzywem owocowym lub vegetable. 6 niesamowitych zalet arbuza.
Arbuz obniża ciśnienie krwi. Według najnowszych badań składniki odżywcze znajdujące się w arbuzie odgrywają ważną rolę w zapobieganiu zawałom serca, ponieważ przyczyniają się do obniżenia ciśnienia krwi. Badanie obejmowało osoby otyłe, które otrzymywały suplementy argininy i cytruliny z ekstraktu z arbuza. Wynik pokazał spadek stresu i ciśnienia krwi w warunkach prowokujących niepokój. Tlenek azotu, który jest przekształcany z argininy, produkowanej z cytruliny, rozluźnia naczynia krwionośne i ułatwia krążenie krwi, która następnie działa jako reduktor ciśnienia krwi. Aby jednak skorzystać ze wszystkich tych korzyści i składników odżywczych, takich jak potas, witamina C, magnez, witamina B6 i A, musisz wiedzieć, jak wybrać najlepszy arbuz. Następnie odkryj jak wybrać najlepszy arbuz. Po pierwsze, musisz dostrzec żółtą plamę na końcach arbuza, oznaczającą miejsce kontaktu owocu z ziemią. Ta plama jest wskaźnikiem dojrzałości owocu i im jest ciemniejsza, tym bardziej arbuz będzie dobry do degustacji. Rzeczywiście, biała plama ilustruje wczesne zbiory. Ponadto należy wybrać arbuza z nieprzerwanymi liniami na korze, którego łodyga jest sucha, ponieważ jest to również gwarancja jakości smaku w odniesieniu do dojrzałości owocu. 7 dobrych powodów, aby regularnie jeść arbuz. Korzyści z arbuza dla zdrowia pochodzą z jego unikalnych składników odżywczych, witamin, minerałów i związków organicznych.
Obejmują one znaczne ilości witaminy C, wapnia, magnezu, błonnika, białka i dużej ilości potasu. W tym artykule przedstawiamy powody, dla których warto jeść arbuza. Wartość odżywcza na każde 100 g arbuza. Węglowodany, 8 g. Białko, 0,6 g. Tłuszcz, 0,2 g. Kalorie, 30 kilokalorii. Włókna, 0,5 g. Witamina A, 50 mikrogramów. Witamina C, 8,1 mg. Inne witaminy, B1, B2, B3 i B6. Potas, 112 mg. Magnez, 11 mg. Żelazo, 0,2 mg. Inne minerały, mangan i fosfor. Arbuz to doskonałe jedzenie, aby zachować nawodnienie i zdrowie. Jego regularne spożywanie chroni przed chorobami serca i zaburzeniami widzenia i może być najlepszym sprzymierzeńcem po wysiłku fizycznym. Oto powody, dla których warto jeść arbuza. 1. Zmniejsz ciśnienie krwi.
Badanie przeprowadzone przez Florida State University w Tallahassee i opublikowane w American Journal of Hypertension w 2011 roku stwierdza, że dzienna dawka soku z arbuza pomaga obniżyć ciśnienie krwi. Zdaniem naukowców arbuz jest owocem, który działa z efektami rozszerzającymi naczynia, które zwiększają syntezę tlenku azotu, powodując spadek ciśnienia krwi. 2. Bardzo dobry sojusznik w odchudzaniu. Pomimo słodkiego smaku arbuz ma niską gęstość energii. Zawiera ponad 90 wody, więc możesz dużo jeść bez spożywania dużej ilości kalorii. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition ujawniło, że arginina, tajny składnik arbuza, przyspiesza metabolizm i wspomaga utratę wagi. 3. Arbuz działa jak środek moczopędny. Jeśli masz problemy z nerkami, drogami moczowymi, zatrzymaniem prostaty lub wody, arbuz jest naturalnym środkiem moczopędnym idealnym do eliminacji toksyn i zwiększania wydzielania moczu przez nerki. Jego wysoka zawartość błonnika sprzyja także oczyszczaniu jelit i prawidłowemu funkcjonowaniu układu pokarmowego. 4. Jest skuteczny w bólu mięśni. Według badań przeprowadzonych na Uniwersytecie Politechnicznym w Kartagenie w Kolumbii, picie soku z arbuza może być naturalnym lekiem, którego potrzebujesz, aby złagodzić ból mięśni. Autorzy badania przypisują powyższy efekt aminokwasowi obecnemu w tym owocu, cytrulinie. 5. Jest korzystny dla zdrowia oczu.
Wysoki poziom witaminy A w arbuzie poprawi zdrowie oczu, przyczyniając się do rozwoju pigmentów w siatkówce oczu i chroni przed zwyrodnieniem plamki żółtej i ślepotą nocną. 6. Działanie zapobiegawcze na raka. Arbuz jest pokarmem o najwyższym odsetku likopenu. Według National Cancer Institute ten składnik ma działanie chemoprewencyjne na raka prostaty, skóry, piersi, płuc i wątroby. Ponadto dr Mercola wspomniał również, że likopen zmniejsza wzrost guzów mózgu. 7. Ma naturalny efekt przeczyszczający. Dzięki wysokiej zawartości błonnika arbuz jest doskonałym pokarmem do oczyszczenia, oczyszczania i usuwania toksycznych substancji z układu pokarmowego. Zjedz kawałek arbuza przez 7 dni i dowiedz się, co się dzieje z twoim ciałem. Aby mieć dobre zdrowie i unikać wielu chorób, bardzo ważne jest codzienne spożywanie owoców i warzyw. Według Światowej Organizacji Zdrowia 1,7 miliona ludzi może być uratowanych każdego roku poprzez jedzenie wystarczającej ilości tych produktów. Rzeczywiście, niskie spożycie owoców i warzyw jest jednym z 10 najważniejszych czynników ryzyka i przyczyn śmiertelności na świecie. Arbuz jest jednym z tych owoców, które są dobrymi kopalniami. Jakie są zalety spożywania kawałka arbuza przez 7 dni? Arbuz to owoc charakteryzujący się wysoką zawartością wody 92% i niską kalorycznością. Zawiera również witaminę C, niebagatelną ilość witamin z grupy B i witaminę A. Dowiedz się, co dzieje się z twoim ciałem, kiedy spożywasz kawałek arbuza przez tydzień.